A u nas już za chwilę odpowiedź na banalne poniekąd pytanie, po co klientowi telefon?
Sfotografować właśnie taką okładkę.
Pokażemy, jakie korzyści przynosi sklep w telefonie klientom, a jakie sprzedawcom.
Wejdzie, zobaczy ofertę i może kupi.
Powiemy też, co daje SMS-owanie z kurierem.
Nie jeździmy, nie tracimy paliwa, czasu.
I wyjaśnimy, o co jeszcze chodzi w tym całym mobilnym marketingu.
Taki kod QR jest umieszczany na plakacie.
To program Płacę, nie płacę, odcinek o najmniejszych na świecie mieszczących się w telefonie komórkowym sklepach. Zaczynajmy. To jeszcze taki duży, standardowy sklep, konkretnie rzecz biorąc księgarnia, 5 poziomów, dziesiątki tysięcy tytułów, a wśród nich ten jeden, no niech będzie, który wymyśliłem sobie, że kupię. I teraz mogłoby się wydawać, że taki książkowy gigant jest absolutnie bezkonkurencyjny, no bo to on wyznacza trendy i ceny, ale byłoby to mylne myślenie. I to już nawet nie chodzi o to, że mógłbym teraz wrócić do domu i sprawdzić, ile kosztuje ta książka w internecie. No bo po co, skoro mogę wyciągnąć z kieszeni telefon, mogę sczytać kod książki i już po paru chwilach wiedzieć, czy bardziej opłaca mi się kupić tutaj, czy tutaj. Informacje i usługi dostępne do tej pory jedynie dla użytkowników komputera integrują się z większością telefonów komórkowych i rewolucja ta nie omija także rynku e-commerce. Mobile, obok np. wideo w sieci i geolokalizacji, stał się jednym z najsilniejszych trendów na rynku.
To jest bardzo mocny trend, taki, który rzeczywiście jest widoczny i w marketingu, i w sprzedaży, i w reklamie, czyli niemal wszędzie, a to dlatego, że po prostu smartfony stały się częścią naszego życia.
Ten boom można porównać do sytuacji, jaka niedawno miała miejsce z Facebookiem. Czego dokładnie potrzebujemy, żeby wziąć udział w całej tej zabawie?
Potrzebujemy nowoczesnego smartfona, czyli takiego, który będzie wygodny do przeglądania internetu, z dobrym ekranem, z dobrym procesorem, który będzie szybko działał i będzie wygodny w codziennym użytkowaniu.
No to zabieramy swojego smartfona na zakupy i sprawdzamy, co można z nim jeszcze zrobić. Okazuje się, że oprócz wykonania telefonu, np. do żony z pytaniem, czy kupić koperek czy szczypiorek, można też sczytywać kody na produktach.
Użytkownik wyjmuje swój telefon, korzystając z prostej aplikacji, która przetwarza obraz z kamery na postać cyfrową i szuka w nich odpowiedniego wzoru tego kodu.
Bez względu na to, czy to kod kreskowy, czy kod QR, aplikacje potrafią znaleźć dla nas dokładnie ten sam produkt w internecie. A po co? A po to, żeby porównać jego cenę z cenami w innych sklepach i znaleźć ten tańszy.
Jeżeli to jest kod kreskowy, to aplikacja analizuje, co to jest za kod kreskowy, szuka w bazie i pokazuje dopasowane produkty.
Podobnie jest z dwuwymiarowymi kodami QR.
Zbiór czarnych punktów na białym tle, które telefony za pomocą kamer, które mają wmontowane, odczytują.
Ich zaletą jest to, że można w nich zmieścić dużo więcej informacji, np. pełniejszy opis tego, co chcemy kupić. Najczęściej jednak producenci umieszczają w nich bezpośrednie linki do strony z produktem. Dzięki temu dużo szybciej dotrzemy do interesujących nas informacji, no i nie będziemy zależni od trafności wyszukiwarki. Prawdziwą frajdą mogą się jednak okazać fotozakupy. To jedna z nowości dostępnych w m-commerce.
Użytkownik, który ma aplikację rozpoznającą obrazy, może w momencie, kiedy chce dokonać zakupu, weźmie książkę do ręki, może sfotografować właśnie taką okładkę.
Po zrobieniu zdjęcia książki aparatem wbudowanym w telefon komórkowy, aplikacja rozpoznaje obraz i wyszukuje takie same produkty w sieci. Dotyczy to także płyt CD.
Jednak kiedy poszukujemy czegoś, co jest gabarytowo kolorem również podobny, tak jak na przykład telewizor, to rozwiązanie już nie będzie takie skuteczne.
Wtedy lepszym wyjściem będzie oczywiście zeskanowanie kodu kreskowego. Dla marketerów jednak wszystkie te opcje są doskonałą okazją do przeprowadzenia ciekawych i angażujących akcji w zakresie mobile marketingu.
Popularność telefonów komórkowych w obecnej chwili jest olbrzymia. Właściwie każdy ma tą komórkę przy sobie. Znam ludzi, którzy mają nawet dwie albo trzy.
No i dlatego nic dziwnego, że marketerzy to wykorzystują i chcą nas wciągać do zabawy. To, co wyróżnia marketing mobilny na tle wszystkich innych sposobów komunikowania, to zupełnie osobisty przekaz, jaki ze sobą niesie.
Bardzo rzadko zdarza się, że dzielimy się swoim telefonem, smartfonem czy tabletem z kimś innym. Z jednym może małym wyjątkiem, tabletami często dzielimy się ze swoimi dziećmi, a to chyba dla marketerów nie jest zła wiadomość.
Jest bardzo wiele narzędzi, za pomocą których marki promują się dzięki urządzeniom mobilnym, no choćby dedykowane aplikacje, metody advergamingowe czy wspomniane już kody QR.
Najczęściej wygląda to tak, że taki kod QR jest umieszczany na plakacie, który wisi gdzieś na mieście czy na billboardach.
I kiedy go widzimy, to najczęściej zżera nas ciekawość, dokąd on prowadzi. A że telefon mamy przy sobie zawsze, to do zabawy możemy przyłączyć się w każdej chwili i w każdym miejscu. I w końcu sklep zaczyna być wszędzie. To już niby takie normalne i codzienne, no a jednak wciąż trochę zdumiewające, jak to możliwe, że tak gigantyczna, no niech już będzie ta księgarnia, mieści się w tak malutkim telefonie. No a to wszystko właśnie dzięki nim, dzięki smartfonom, dzięki temu, że są coraz bardziej popularne, pojawiają się nowe możliwości. Można na przykład ściągnąć aplikację, która pomoże mi zamówić jedną z tych książek przez internet do domu, albo inną aplikację, która powie mi, za ile minut odjedzie mój najbliższy autobus. No, niby ten sam internet, a jednak trochę lepszy. To dostrzegli też przedsiębiorcy. Dzięki temu wiedzą, że do internetu w komórkach trzeba mieć teraz zupełnie inne podejście. No i na przykład taki sklep internetowy na telefon też powinien wyglądać kompletnie inaczej. Zakupy z telefonem to jedno, ale zakupy przez telefon to już coś zupełnie innego, o czym pewnie warto pomyśleć.
To jest temat, który w tym roku bardzo mocno się rozwija. Od zeszłego roku coraz więcej sklepów Inwestuje w technologie mobilne.
A to wynika z tego, o czym mówiłem wcześniej. Tak naprawdę będąc w centrach handlowych coraz więcej klientów sprawdza ceny tych samych produktów w sieci, bo chcą zobaczyć, czy wyjątkowe okazje rzeczywiście są wyjątkowe.
No i okazuje się, że na przykład na telefonie można zaoszczędzić około 600 zł, na lodówce nawet 1000 zł.
Dla klientów korzyści z mobilnego sklepu są więc niepodważalne, ale dla sprzedawców też, bo gdyby nie informacja w moim telefonie o tym, że gdzieś jest taniej, to prawdopodobnie nigdy bym tam nie trafił.
Kiedy jest sklep w wersji mobilnej, możemy bez problemu pozyskać nowego klienta, który wejdzie, zobaczy ofertę i może kupi.
Jeśli sprzedawca już się na to zdecyduje, powinien pamiętać o odpowiedniej stronie. Mobilna strona sklepu musi być dostosowana do małego ekranu, no bo z telefonu korzysta się zupełnie inaczej niż z komputera.
Powinien też pamiętać o kompatybilności z różnymi systemami operacyjnymi. Użytkownicy takich systemów, największych systemów na rynku jak Android, iOS czy Windows Phone nie mogą mieć żadnych ograniczeń. Rzeczywiście muszą wygodnie móc przeglądać wszystkie treści, które są dostępne w internecie.
Nie od dzisiaj wiadomo, że ważnym czynnikiem, który wpływa na podjęcie decyzji o zakupie, jest dobre zdjęcie produktu, więc to ono powinno być najważniejszym elementem. Następnie powinno się tam pojawić możliwie najwięcej informacji oraz opinie klientów.
Bo tego tak naprawdę użytkownik oczekuje, będąc w sklepie, żeby dowiedzieć się, czy ten produkt warto zakupić. I myślę, że to są takie elementy, nad którymi warto się skupić, projektując mobilny sklep internetowy.
Patrząc na cały e-commerce, transakcje dokonywane przez telefony komórkowe stanowią około połowy procenta wszystkich, więc na razie nie jest to duży rynek.
Jeżeli sklepu naszego nie będzie w tym kanale, to zrobi to konkurencja i przechwyci naszych klientów.
Jeśli zatem sprzedawca podchodzi do swojego biznesu poważnie, no to ma się nad czym zastanawiać. 2 i wyślij. W taki prosty sposób, nawet nie mówiąc nikomu dzień dobry, chciałbym załatwić to czy tamto, mógłbym przełożyć dostarczenie oczekiwanej przeze mnie paczki na pojutrze. Taką fajną, sympatyczną usługę uruchomiło ostatnio dpd. Na to dopiero początek możliwości, bo w połączeniu z tym, że w internecie można na bieżąco monitorować aktualne położenie paczki, no to jestem w domu. Niemal dokładnie wiem już, o której godzinie do moich drzwi zastuka kurier. Na to ważne, bo książka, którą parę minut temu zamówiłem w internecie, jest przecież już w drodze. No to jak technologie mobilne usprawniły funkcjonowanie sektora logistycznego? No tutaj z daleka widać już, że ewidentnie przyczyniły się do rozwiązania największych problemów firm kurierskich i ich klientów.
Największą bolączką naszych klientów było to, że chcieli mieć wszystkie zdarzenia o paczce na bieżąco. Największą naszą bolączką było to, że marnujemy bardzo dużo czasu na wydanie paczek kurierom.
Kiedyś było tak, że dane dotyczące zebranych i dostarczonych paczek po całym dniu były ręcznie wprowadzane do systemu z pomocą kilku komputerów, a czas pracy kurierów się dłużył.
Po pierwsze, rano trzeba było czekać w kolejce na zeskanowanie tych przesyłek, wolniej się wszystko odbywało, późniejszy był czas wyjazdu.
A po drugie, do każdej przesyłki przypisywane są zdarzenia, czyli etapy na drodze paczki. Wprowadzanie ich w sposób ręczny sprawiało, że pojawiały się w systemie z opóźnieniem, a nie w czasie rzeczywistym. Rozwiązaniem okazało się wyposażenie kurierów w urządzenia mobilne zwane handheldami.
Każdy kurier ma swój jakby komputer i sam może dodawać sobie te zdarzenia. Podchodzi, bierze swoje paczki, wyjeżdża, nie ma takiego czekania na wydanie, żeby ktoś inny te paczki zeskanował.
Dodanym zdarzeniem może być moment odbioru paczki czy jej doręczenia, które w systemie umieszczane zostają już w momencie zeskanowania. Dzięki temu ze wszystkich tych informacji w dowolnym momencie może skorzystać klient.
Będzie widział całą drogę swojej paczki, całą historię zlecenia. Szczególnie ma to znaczenie w przypadku przesyłek niedoręczonych.
Informacje o pomyłkach nie opóźniają już czasów doręczeń, ale pozwalają natychmiastowo reagować i rozwiązywać problemy. Z kolei lokalizowanie kurierów oraz informacje o przesyłkach umożliwiają optymalizację ich pracy.
Wiemy, gdzie jest kurier, wiemy, jakie są jego możliwości operacyjne i jesteśmy w stanie w sposób automatyczny przekazać mu zlecenie.
I choć już na tym udało się zaoszczędzić bardzo dużo czasu, to jeszcze nie wszystko. W swoich urządzeniach mobilnych kurierzy mają mnóstwo informacji przydatnych w trakcie pracy.
Ilość doręczeń, ilość kwot, prawda, których trzeba pobrać od klientów, wszystkie poszczególne informacje na handheldzie mamy, jeżeli chodzi o dokumenty, niedokumenty, wszystko po prostu jest w tym handheldzie.
Krokiem dalej było usprawnienie komunikacji bezpośrednio pomiędzy klientem a kurierem, mające zwiększyć skuteczność dostaw do osób indywidualnych. Pomocny okazał się, no i to już po raz kolejny, telefon komórkowy.
System interaktywnej komunikacji z klientem jest bardzo prosty. Odbiorca w dniu doręczenia paczki otrzyma informację poprzez SMS o planowanym doręczeniu.
Ale wcale nie musi akceptować tego terminu. Korzystając z instrukcji zawartych w SMS-ie, podobnie jak ja przed chwilą, może przełożyć termin dostawy nawet o 3 dni robocze do przodu. I tak na przykład wysyłając SMS-a treści 1, przełoży dostawę na dzień jutrzejszy.
Chodzi jako zdarzenie do handhelda, jakaś wiadomość. Klika sobie, tej paczki nie doręczaj, ona ma zmieniony termin doręczenia.
Telefon komórkowy ma dzisiaj przy sobie każdy, dlatego klient na wiadomość może odpowiedzieć niemal natychmiast. Możliwość zmiany terminu dostawy jeszcze przed podjęciem pierwszej próby doręczenia przesyłki to nowatorska usługa.
Jej celem jest przede wszystkim zwiększenie skuteczności doręczeń przesyłek poprzez zwiększenie prawdopodobieństwa spotkania się kuriera z odbiorcą.
Warunkiem skutecznego skorzystania z usługi jest oczywiście podanie poprawnego numeru telefonu odbiorcy podczas nadania przesyłki. SMS-y od klientów kurierom też są na rękę, bo informacje o zmianie daty doręczenia trafiają do handhelda od razu.
I SMS tylko i wyłącznie nam pomaga, z tego względu, że odbiorca, jakim jest klient, sam decyduje o terminie doręczenia przesyłek. I po prostu szybciej, sprawniej nie jeździmy, nie tracimy paliwa, czasu.
Ludzie mają dzisiaj coraz mniej czasu, dlatego istnieje potrzeba coraz szybszej i coraz bardziej intuicyjnej komunikacji, a nawet zupełnej automatyzacji wszystkich procesów związanych z realizacją zamówienia.
Eliminujemy ten cały kontakt, te pośrednictwo ludzi, że klient dzwoni do nas z oddziału, proszę pana, nas dzisiaj nie będzie, aha, dobra, no już kurier tam jedzie do pana, to co teraz? Nie ma czegoś takiego.
W efekcie zadowolony jest kurier, firma kurierska i klient, który podsumowując, dzięki swojemu smartfonowi szybciej znalazł, kupił i szybciej otrzymał produkt, który wybrał w internecie.
No i takie zakupy rozumiem. Dostawa w niecałe 13 minut, absolutnie najszybsza w dziejach, a w niej oczekiwana przeze mnie książeczka. Tak samo ciekawa, tak samo interesująca, no ale już nie tak droga, a wręcz dużo, dużo tańsza. Kto wie, być może już za parę lat, żeby kupić coś w internecie, to nie trzeba będzie kompletnie nic zrobić. No może co najwyżej powiedzieć chcę to i to nam wtedy spadnie z nieba. Ale i tak prawdziwa rewolucja w zakupach internetowych będzie miała miejsce dopiero wtedy, kiedy za to, co zamówimy, nie trzeba będzie kompletnie nic zapłacić. Tak, i tym pobożnym życzeniem skończymy chyba ten odcinek Płacę, nie płacę. Do czasu kolejnego zapraszam Was na nasz profil na Facebooku i na istv.pl, gdzie znajdziecie wszystkie odcinki Płacę, nie płacę. Do zobaczenia. A może Ty masz ochotę na takiego fajnego Samsunga Galaxy Tab od DPD Polska? A jeżeli tak, to wystarczy, że już teraz wyślesz SMS-a o treści PNP na numer 71068. W odpowiedzi na swojego SMS-a otrzymasz pytanie konkursowe. Co 2 tygodnie osoba, która odpowie na nie najszybciej, zgarnie taki właśnie tablet. A więcej informacji oraz regulamin konkursu znajdziecie na istv.pl. Powodzenia!